W ciągu ostatnich 10 lat zainwestowaliśmy w browarze w Warce prawie 150 milionów złotych. W ciągu ostatnich kilku lat dla nas kluczowymi inwestycjami było m.in. stacja odzysku CO2, która spowodowała, że jesteśmy niezależni od zewnętrznych dostaw tego gazu, albo lekki magazyn, dzięki któremu zwiększyliśmy naszą powierzchnię magazynową w browarze. 50 lat browaru w Warce to niezwykłe wydarzenie dla nas. Mamy okazję podsumować to, jak bardzo browar zmienił się z punktu widzenia technologicznego, ale też profilu produkcji, który w tym momencie mamy. Jeżeli spojrzymy na browar, który był projektowany w latach 70., miał on wydajności około 300 tysięcy hektolitrów rocznie. W tym momencie browar może produkować nawet 3,5 miliona hektolitrów rocznie. Wtedy skupiał się przede wszystkim na lagerach, piwach jasnych, które tamci konsumenci lubili, poszukiwali też na rynku konsumenckim. Dziś coraz więcej jest piw bezalkoholowych i piw kolorowych. Jest to jeden z największych browarów w Polsce, jest też jednym z najbardziej nowoczesnych browarów w Polsce. Ogromne zmiany technologiczne, które zaszły tutaj końcem lat 90. i 2000 spowodowały, że jest on bardzo zautomatyzowany. I dzięki tej automatyzacji jesteśmy też jednym z najlepszych browarów grupy Heineken na świecie. Kluczowe jest dla nas to, aby inwestować w redukcję zużycia mediów, w tym zużycia wody, w której obecnie jesteśmy w top świata Heinekena ze zużyciem poniżej 2,6 litra wody na litr piwa. Bardzo ważnymi inwestycjami dla nas w kolejnych latach będzie inwestycja w zeroemisyjność. Już obecnie 20% naszej pary pochodzi z biogazu, a chcielibyśmy dążyć do 100%, tak aby nie wpływać szkodliwie na środowisko. Z lokalną społecznością utrzymujemy bardzo bliskie więzi. Ich wyjątkowym wyrazem jest to, że raz do roku otwieramy browar w ramach dni otwartych dla lokalnych mieszkańców, turystów oraz osób, które chcą odwiedzić browar i zobaczyć, jak funkcjonuje od środka. Również jesteśmy wsparciem dla gminy w małych projektach. Od kilkunastu lat przekazujemy 200 tysięcy złotych właśnie na projekty, które gmina może realizować w ramach funduszu przekazywanego od browaru. Jesteśmy wsparciem dla lokalnych organizacji takich jak Dworek na Długiej, CESIR czy Klub Sportowy KS Warka. Dla nas jest to o tyle ważne, że bardzo wielu pracowników właśnie z Warki pochodzi.